Na Florydzie.
Chodzi?
No, jak na
Chodzi.
Tak, ma chyba 50 czy 100 takich koszulek identycznych.
biedaka przystało. Natomiast ja chcę powiedzieć, że pan tutaj personifikuje to wszystko. Pan to wszystko odnosi do osób czy partii, nie patrząc na państwo. I w sytuacji takiej, kiedy dzisiejsi rządzący doprowadzają do sytuacji oto takiej, że prokuratorów skłócają z prokuratorami, sędziów z sędziami, policjantów z policjantami, wojsko, żołnierzy z żołnierzami i tak dalej, i tak dalej.
Strażaków ze strażakami, tak.
To wszystko jest po prostu taka magma polityczna, która nie pozwoli Januszowi porządku zrobić. Dlatego, że pan poseł, mój serdeczny znajomy, mówi, ja to w ciągu tygodnia zrobię. Kim? Kim?
Da się.
Bo przecież ja wiem, że się da, tylko że prokuratorzy, ja rozmawiam z tymi ludźmi, naprawdę bardzo często rozmawiam i oni naprawdę się źle czują. Bo to jest tak, że jeżeli ktokolwiek w Polsce myśli, że bycie sędzią to jest po prostu jak dostanie KPO, to to jest naprawdę w błędzie. Żeby być sędzią, trzeba kuć, kuć, kuć. To jest tak trudny zawód. Tak energochłonny nieprawdopodobnie, że żeby zostać sędzią i dostać ten uścisk prezydenta i powiesić sobie ten łańcuch, który tutaj za panem redaktorem wisi, to to jest naprawdę zaszczyt i dla tych ludzi, i to powinien być dla nas zaszczyt, że mamy sędziów. I większość tych sędziów jest sędziami. Natomiast zjawił się taki jegomość, jeden z drugim, który był sędzią i od samego początku szczuł jednych na drugich. Z Januszem chodziliśmy w TVP Info wtedy, do tego programu nocnego, tam jeszcze się Czarnek pojawił, Przemek wtedy. I żeśmy się z nim wykłócali. Ja powiem, że byłem w pełen podziwu, bo tak naprawdę on nikogo do niczego nie przekonał. Nikogo do niczego. I szczerze powiem, że jak ja słucham go, to naprawdę to jest desperacja Tuska, dlatego że jak wiemy, na to miejsce nie było żadnych chętnych oprócz tego jednego. I powiem, że i to robienie tak,
No to jak z losowaniem. Jeden przystąpił do losowania, tośmy go wylosowali, no.
to robienie bałaganu, tego właśnie bajzlu, który jest na wszystkich szczeblach sądownictwa, nie wiadomo kto jest sędzią, kto nie jest sędzią i tak dalej, i tak dalej, burzy strukturę państwa. Ja dlatego mówię o zamachu stanu. Dlatego mówię o tym, że państwo jest niszczone strukturalnie. My mamy to wszystko poukładane. I teraz jest tak, mamy ustawę zasadniczą zwaną konstytucją. My, naród, tą konstytucję, proszę państwa, powołaliśmy. My, naród. My żeśmy referendum dwudniowe, co prawda, ale przeszliśmy to wszystko. I powołaliśmy konstytucję do życia. I to jest ta umowa, według której istnieje państwo polskie. Podważanie istoty konstytucji jest podważaniem istoty bycia państwa polskiego.
Istoty państwa.
I o to tym draniom chodzi po prostu, no. I żebyśmy mieli świadomość, że to nie chodzi o pierdółki, tylko chodzi o państwo polskie. Bo zadłużanie państwa polskiego w taki sposób, jak jest to dziś robione, to jest anihilacja, to jest prowadzenie do anihilacji Rzeczypospolitej. My dziś jesteśmy na rozdrożu. Albo szybko podejmiemy decyzję, chcemy być Polakami, albo Unijczykami. I hulaj dusza, piekła nie ma. Dlatego on jest taki bezczelny. I on, i Tusk, i wszyscy ci tam z PO. Dlatego, że oni jakby po nas i potop, nie?
Znaczy, ja może powiem to, czego Markowi Jakubiakowi nie wypada powiedzieć, bo mam szacunek dla Marka Jakubiaka przede wszystkim za to, że Marek Jakubiak poszedł do polityki i jest dzisiaj posłem na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej nie dla pieniędzy, bo stracił nawet na tym.
Po nas i potop.
I to bardzo dużo pieniędzy, bo był świetnym i jest świetnym przedsiębiorcą, ma duży biznes, a poszedł do polityki po to, żeby służyć Rzeczypospolitej. I w tym, co mówi Marek Jakubiak, ja między wierszami właśnie słyszę tą deklarację przywrócenia zdrowego rozsądku i tej normalności, że jednak można, bo naprawdę większość ludzi, 95% sędziów, prokuratorów, urzędników, nauczycieli, wszystkich, to są ludzie uczciwi, chcą normalnie pracować, chodzić ze swoimi dziećmi do kina, nie zajmować się żadnymi manifestacjami, tylko po prostu ciężko dla Polski pracować, normalnie ciężko pracować, według normalnych, etycznych, zdroworozsądkowych, uczciwych zasad.
Tak jest. Tak jest, tak.
Jak jest ciężka praca, to jest wynagrodzenie. Jak jest słaba praca, to jest otwarcie drogi możliwości robienia kariery poza organizacją. I to jest normalność. I teraz ja powiem w ten sposób. Tak jak w zeszłej kadencji szanowałem polityków lewicy z partii Razem, bo była to jedyna partia lewicowa, która potrafiła pojechać do Niemiec i przekonywać niemieckich polityków, żeby nie zamykali elektrowni jądrowej.
Ba, oni nawet proponowali, że my wydzierżawimy tę elektrownię.
I to szacunek było. Tak samo, mówiąc wprost, ja mam duży problem dzisiaj, żeby powiedzieć, <laughs> który z ministrów w ogóle pracuje.
Tak, była bardzo fajna propozycja.
Nie nawet dobrze pracuje, tylko w ogóle pracuje, bo my byliśmy Zjednoczoną Prawicą, mieliśmy różne tam utarczki, ale kłóciliśmy się o coś.
Kto umie pracować tam?
Ale wszyscy, przepraszam za określenie, zapierniczali.
Ja panu powiem, kto pracuje bardzo dużo.
Wszyscy w tych ministerstwach o coś nam po prostu chodziło.
Pan Andrzej Domański.
O coś nam chodziło. A proszę, jedna rzecz.
Ja mam, to powiem, dla to, co mi chodzi.
A dzisiaj dramat. Jest 120, 140 ministrów, ja nawet ich nie znam.
Ja wam...
Kompletnie nie wiem, czym oni się zajmują. Wiecie państwo, czym oni się zajmują? Co zrobili dobrego dla Polski przez te 2 lata? Co zrobili dobrego dla Polski? To jest dramat Polski.
Ja panu powiem właśnie,
Że to, co powiedział poseł Jakubiak.
Ale spokojnie, spokojnie, żeby było słychać.
Dzień dobry.
I od początku.
Pan poseł Jakubiak <laughs> powiedział, zajmują się obecni rządzący tym, żeby była anihilacja państwa polskiego.
Tak.
I czy to jest
Tylko na czyje zlecenie?
Takie mam wrażenie.
na poziomie Ministerstwa, tak jak pan chce powiedzieć, Finansów, czy pana Domańskiego, który kieruje dystrybucją.
Ale my nie wiemy, co pan Aleksander chce powiedzieć.
Ale może ja wyprzedzam światło.
Proszę zaargumentować, jak pracuje minister Domański.
mam na myśli to, że z tego co wiem, a mam całkiem sporo znajomych w służbie cywilnej, to pan minister Domański, przynajmniej jego ludzie, dwoją się i troją, żeby do wszystkich resortów wysyłać takie pisma, że nas na to nie stać, na to nas nie stać, na to nas nie stać, na to nas nie stać.
No to...
I generalnie jest takim głównym hamulcowym, więc w tym sensie bardzo dużo robi, to nie da się ukryć. Jakby jest takim, można powiedzieć, strażnikiem dyscypliny budżetowej, to średnio wychodzi, ale jakby ewidentnie w tym sensie coś robi. Nie można powiedzieć, że pobiera pieniądze po nic.
Ale na przykład pani minister Hennig-Kloska robi bardzo dużo, bo nie tylko zrobiła już na rzecz wiatraków, teraz robi na rzecz jeszcze paru innych rzeczy.
No ale z tego, co tutaj zacząłem Państwu tutaj przedstawiać, to jest to, że mamy powrót do lat pierwszego premiera Tuska, że pieniędzy nie ma i nie będzie.
Kaucje.
To akurat Jan Vincent Rostowski, a nie premier Tusk.
Tak. A uparł się cham.
Jeśli chodzi o ścisłość. Tak jest. Dobra, ponieważ pan tak kokosił się, kokosił z mikrofonem, tak przeskakiwałem, proszę bardzo.
Mogę jedno zdanie powiedzieć tylko, dobrze? Wpuści mnie pan przed siebie trochę. Proszę państwa, jak w obrazku pokażę państwu, jak dzisiaj państwo polskie działa.
I Michał Połubowski.
Prawo i Sprawiedliwość doprowadziło do wybudowania teorii Centralnego Portu Komunikacyjnego. I chcę państwu powiedzieć, że pan minister Horała doprowadził do, po pierwsze, projektu architektonicznego, uzgodnień, pozwoleń i tak dalej, i tak dalej, finansowania. Dwóch finansujących było z Wielkiej Brytanii. Polskę by to kosztowało 4 miliardy złotych. 4 miliardy złotych. Przyszedł Donald Tusk, 7 audytów, bo to mi z trybuny sejmowej powiedział pan Lasek, 7 audytów zrobili, żeby tego nie robić. Żeby ktoś się znalazł. I wiecie państwo, jaka jest historia Centralnego Portu Komunikacyjnego? Już Gierek planował wybudowanie go. Bo to się po prostu nie da nie obronić. To jest dla nas strategiczny obiekt. No i teraz, proszę państwa, jak Polska działa? Pieniędzy na to nie ma i nie będzie. Będziemy budować, ale w przyszłości. I w dodatku Niemcy się cieszą, bo 350 na godzinę mają koleje jeździć i tak będą 200 jeździć. Ale niemieckie koniecznie muszą być. Wszystkie porty, proszę państwa, dzisiaj nabrzeża są już zachodnie, powydzierżawiane albo posprzedawane.
Na szczęście Szwedom.
I przetarg na obsługę bagażową w CPK budowany przez Tuska wygrywa jaka firma?
Też.
Holenderska, a nie polska.
No i teraz, proszę państwa, co Donald Tusk robi? Oczywiście musi to przykryć, więc zarzuca mu się, że nabrzeża wszystkie wydzierżawił, dochodowe nabrzeża dla Polski. I proszę państwa, co on wymyśla? Wybudujemy dwa jachty dla szkół morskie. I on z tym idzie, patrzcie, jaki jestem, dwa jachty. A teraz robimy konkurs, jak się te jachty będą nazywały. No to tam różnie, różnie, ja tam mam własną wersję, że Gustloff jeden się powinien nazywać. No ale nie przyjął tej propozycji.
Gustloff tragicznie skończył w wodach Bałtyku.
No, co robić, no.
Co robić?
Michał Połuboczek.
No więc ja dodam do tego, dorzucę jeszcze ten park w Dolnej Odrze, który blokuje żeglugę po Odrze.
Nie, to
No i oczywiście na końcu tej całej ścieżki mamy Bulk Cargo w Szczecinie oddany Niemcom w dzierżawę na 30 lat, więc
No dobra, ale jak my żeśmy płynnie przeszli z tej praworządności na gospodarkę?
no bo to się ze sobą łączy, tak? To wszystko jest niszczenie Polski w różnych miejscach, tak?
fundamentem państwa jest gospodarka.
Tak.
No dobra, czy na przykład inwestor zagraniczny będzie chętnie inwestował w kraju, w którym nie ma pewności co do zasad obowiązujących prawnych?
Nie powinien.
Nie, nie.
Mało tego, ja namawiam Prawo i Sprawiedliwość.
A jak na przykład, tak zapytam z czystej ciekawości, jak na przykład zareaguje jakiś taki poważny przedsiębiorca, który będzie chciał tutaj z kapitałem wejść, a być może nawet jakieś państwo też.
Ale były to przecież.
No były, no Intel miał być wiele firm, tak jest, ale tego nie ma.
Mieliśmy, Intel miał być, tak. I nie ma.
Ale jak zareaguje państwo, które na przykład słyszy, albo taki poważny przedsiębiorca, że uchwałą Izby Pracy Ubezpieczeń Społecznych my dochodzimy do wniosku, że uchwały innej Izby Sądu Najwyższego są prawnie niewiążące, uznajemy za niebyłe.
Ale pan redaktor bardzo ważnego momentu poruszył. Skądinąd słyszę, że pan prezes Jarosław Kaczyński czasami ogląda Klub Republiki, więc chcę powiedzieć, panie prezesie, to się nazywa ostrożność procesowa. My dzisiaj powinniśmy, albo pan, szczególnie pan, powinien wystąpić i powiedzieć jasno i klarownie. My nie akceptujemy żadnych umów podpisywanych przez ten rząd i tego Donalda Tuska. Wszystkie one będą jak jeden unieważnione z mocy prawa. I to by było najlepsze, co mogłoby się stać. Właśnie rzecz w tym, żeby uniemożliwić legalne myślenie na temat sprzedaży majątku, wydzierżawiania długookresowego majątku i ubezwłasnowolniania Polski.
Michał Połuboczek, co pan na to?
No, pomysł dobry, tylko nie wiem, czy wykonalny, tak.
Co pan na to?
Trzeba wyjść i powiedzieć.
No chyba, panie pośle, mówi pan pięknie i wspaniale, zresztą tak jak i tutaj wszyscy poprzednicy, ale wydaje się, że w tej chwili takiego rozwiązania jest niemożliwe.
No.
Jeśli zostało już coś spisane, sprzedane, to niestety nie odzyskamy tego.
A która druga strona podpisuje?
I
Druga strona, polska strona. Przecież oni bezprawnie działają.
no tak, ale on dzisiaj, ten Tusk, który też nie wiadomo kim jest, ale dzisiaj jednak ma paszport czy dowód polski i on, jak on to podpisze, to niestety
O. Ja to wszystko wiem. Ja to wszystko wiem.
będzie sprzedane. I takie rozprzedawanie kraju było już od wielu, wielu dekad, można by powiedzieć. I w zasadzie ciągle rządy lewicowe albo rządy liberalne miały taki cel, żeby albo nas gdzieś poddać w jakąś podległość, albo po prostu oddać tak jak dzisiaj. Mamy być Europą, a już nie Polską. My się z tym nie godzimy.
Chcielibyśmy, żeby tacy posłowie jak tutaj pan Kowalski, czy wszyscy walczyli jednak o nas. Ich tutaj wspieramy i mamy nadzieję, że przy dojściu do władzy może to niekoniecznie musi być tak drastycznie, że wszystkich musimy od razu rozliczyć, ale zadbajmy o to, żeby ta nasza Polska pozostała, żebyśmy i my mogli być Polakami i żebyśmy nie musieli mówić, że jesteśmy tylko Europejczykami.
Wie pan, jest problem, no bo z badań wynika, że mamy 17% ojkofobów. To jest naród wychowany przez Platformę Obywatelską.
Tak, wiemy i oni będą zawsze tak samo postępować, będą tak głosować i tak to niestety wygląda.
To jest taka piąta kolumna. No, to jest taka piąta kolumna.
Dla mnie to jest w ogóle zaskakujące, bo szczerze powiedziawszy, tu się zgadzam co do tego, że należy <clears throat> że przedsiębiorstwa strategiczne pozostawiać w rękach polskich i tylko, że to właściwie, ja wiem z tego, co się orientuję, to panowie są wyznawcami raczej wolnego rynku. A wolny rynek, i to jest właśnie kwestia systemowa, kwestia poniekąd ustrojowa, wolny rynek jako doktryna liberalna, powiedzmy wolnorynkowa, zakłada, że jeżeli ktoś jest gotów kupić i to jest opłacalne, to można to sprzedać. I w tym jest problem, bo to jest taka już od Balcerowicza powiedzmy wizja, że <clears throat> Polska musi trzymać dyscyplinę finansową. Nie możemy wydawać zbyt wielu pieniędzy na sferę publiczną, ponieważ jako kraj, powiedzmy drugiej prędkości, no nie imperium, przede wszystkim musimy być atrakcyjni dla inwestorów w tym, że właśnie zachowujemy dyscyplinę finansową. I w tym sensie tego typu działania, jak sprzedawanie różnych przedsiębiorstw publicznych, temu służy. Tak zakłada się, że po prostu takie holenderskie przedsiębiorstwo zrobi to taniej, nie będzie trzeba do tego dopłacać, a przecież i tak te pieniądze, ten kapitał wpłynie do Polski. Więc ja nie uważam, żeby to była jakaś... Ale za chwileczkę, że to nie jest jakiś makiaweliczny plan Tuska, który nienawidzi Polski, to jest po prostu konsekwencja myślenia, pewnej mentalności, która się ukształtowała na początku lat 90., że po prostu... Tak, ale to nie wynika z faktu, że ktoś kogoś nienawidzi Polski czy coś. To wynika z tej prostej przyczyny, że to są... Ale to nie jest... W sensie jestem święcie przekonany, że przedstawiciele tego rządu szczerze myślą, że czynią dobrze.
Michał Połuboczek odpowie?
Sęk w tym, że są tak bardzo zaczadzeni tą ideą, że tą taką ideą w stylu lat 90. Liberalizmu, takiego biedackiego liberalizmu, że nie umieją sobie zdać sprawy z tego, że jesteśmy już na tyle silnym krajem, że możemy być asertywni.
Dobrymi chęciami jest piekło wybrukowane, nie?
Tak, ale ja tylko chodzi o to, że <clears throat> mi się wydaje, że to nie jest kwestia złych chęci, tylko kwestia po prostu bardzo no, niebezpiecznej mentalności, nazwijmy to.
Definiowania do...
Ale w tym sensie
No to panie Aleksandrze, ja panu podpowiem kolejny kierunek, bo broniliście jako Razem, broniliście pocztowców, broniliście kolejarzy z cargo. To szykujcie się do obrony teraz pracowników polskich. Proszę?
Tak jest, PLK.
PLK, no mam tego świadomość.
No.
I to jest idea taniego państwa, aczkolwiek mówię...
Tam również będą zwalniać. Michał Połuboczek.
Tak, dobrze, proszę bardzo.
Znaczy, ja odpowiem tak, ja jestem wolnorynkowcem, ale wiem, że kapitał ma narodowość. To jest podstawa i jeżeli my doprowadzimy do tego, że zyski będą wypływać z naszego kraju, to będziemy coraz biedniejszym krajem. To jest proste.
I wyeksploatowanym krajem,
No tak.
Tak.
Proszę państwa, pora jest już późna, ale to na koniec jeszcze jedno mocne uderzenie, bo tak, w sprawie ustawodawców to my sobie możemy jeszcze nieraz się spotkać i porozmawiać.
bo o tym się mówi.
Natomiast taka informacja, <laughs> która ciekaw jestem, jak będzie przez państwa odebrana. Zacznie Janusz Kowalski.
A jaka informacja?
Słusznie, dobrze, że pan dopyta.
Taka, że zacznie Janusz Kowalski.
Merkel, uwaga, Angela Merkel była kanclerz Republiki Federalnej Niemiec, obwinia Polskę i koronawirus za wybuch wojny na Ukrainie.
O, i można?
Słyszę Angela Merkel. Angela Merkel, czyli matka chrzestna kariery politycznej Donalda Tuska, który przecież w latach 2007-2014 był najbardziej prorosyjskim premierem trzeciej RP, realizował proputinowską politykę, czyli przedstawiał zwrotnicę z zachodu na wschód w sposób absolutnie bezczelny. I ta cała koncepcja Angeli Merkel, Władimira Putina, czyli budowy konkurencyjności niemieckiej gospodarki opartej o krwawy gaz z Nord Streamu, zbankrutowała i dlatego wojna wybuchła, właśnie ze względu na ten egoizm niemiecki. Przecież to Niemcy ponoszą odpowiedzialność za to, że Rosja najechała w 2014 roku na Ukrainę. I pamiętajmy wtedy, bo o tym wielu Polaków teraz zapomina, szczególnie młodego pokolenia, być może o tym nie pamiętają, jak zachował się wtedy Donald Tusk. Donald Tusk, który był premierem. Co zrobił?
Tak.
W momencie, kiedy wybuchła na wschodzie wojna, uciekł właśnie za sprawą Angeli Merkel, która dała mu posadkę życia i dzisiaj ma 30 tysięcy złotych emerytury za 5 lat nic nie robienia w Brukseli. Uciekł na ciepłą posadkę do Brukseli w sytuacji, kiedy Polska była zagrożona, kiedy na wschodzie wybuchła wojna. I taki człowiek nigdy nie powinien zostać premierem. Niestety został premierem. I musimy zrobić dzisiaj wszystko, żeby Marek Jakubiak, żeby również ludzie i Konfederacji, i Razem, żeby Prawo i Sprawiedliwość mogło rządzić.
Przecież on nie bardzo chce nim być. Wróć do Brukseli.
My w sposób naprawdę roztropny będziemy się wsłuchiwać w głosy innych, ale naprawdę Polska może być Polską. Polska jest silnym, wspaniałym narodem. Polacy są silnym, wspaniałym narodem, a Polska naprawdę może być wielka i bogata. Tylko trzeba w to wierzyć.
I pan poseł Jakubiak.
Nie no, ja muszę uzasadnienie, bo przecież no to Angela Merkel, no to jest człowiek, który autentycznie potrafił scalić tą scenę polityczną niemiecką na mnóstwo lat. Natomiast to jest człowiek odpowiedzialny za tragedię całej Europy. Ta pani jest odpowiedzialna za nieszczęście Europy. Europy, która jest bliska upadkowi. To jest właśnie Angela Merkel. A dziś mieszająca Polskę Janusz tu słusznie zauważył.
Polskę i koronawirus. Do wojny na Ukrainie.
Wtedy to koronawirus też był nasz, tak?
Polska posypana koronawirusem.
Tak jak inflacja, o ile dobrze pamiętam, w definicji Platformy Obywatelskiej, tylko w Polsce była, nigdzie więcej. Więc w sytuacji takiej, kiedy takie słowa słyszę, to mi się scyzoryk w kieszeni otwiera zwyczajnie po ludzku, no. I myślę sobie tak, że wtedy, kiedy dzisiejszy minister spraw zagranicznych do Ukraińców na korytarzu powiedział, albo się poddajecie, albo zginiecie, to może ona o tym mówiła. Może właśnie o tym mówiła, jak postąpił rząd polski wtedy, kiedy Rosjanie weszli na Krym, kiedy w Kijowie Ukraińcy walczyli o swoją, że tak powiem, niezawisłość. No, zdumiewające. Ja powiem tak, że Niemcy wiją się, nieprawdopodobnie się wiją, oni nie potrafią miejsca sobie znaleźć w gnieździe, które sami sobie wymościli.
Panie Aleksandrze?
Ja powiem taką ciekawostkę, żeby tutaj może trochę wbić kij w mrowisko. Najlepszy kolega w Europie Angeli Merkel to jest Viktor Orban. Nie tak dawno... Tak. Wie pani, przedwczoraj Viktor Orban, właśnie Angela Merkel już jako prywatna osoba, to znaczy ona jest chyba w jakiejś fundacji teraz, był witany serdecznie przez Viktora Orbana, dlatego że
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas, subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.